Poblokowane. Tutaj mogą nam się też potworzyć lęki przed bliskością. To jest bardzo ważne. Dlaczego? Dlatego, że no, dziecko jest szczere, otwarte. Dziecko leci do tego rodzica, prawda, chce być kochane. No i, że tak powiem, no, spotyka, spotyka na swojej drodze zamknięte serce i odrzucenie. No, jakiś czas będzie próbować, ale dziecko jest istotą bardzo wrażliwą, zwłaszcza uczuciowo jest bardzo wrażliwe, jest bardzo delikatne i wrażliwe, można bardzo łatwo go zranić. Jak to się będzie powtarzać, a będzie, po jakimś czasie to dziecko, podświadomość tego dziecka zacznie się obawiać coraz bardziej z biegiem czasu bliskości. No bo z czym ta podświadomość tą bliskość będzie kojarzyć? Z bólem, z odrzuceniem, z odepchnięciem. To, to, to są najczęściej uczucia bardzo silne i nieprzyjemne, z którymi dziecko w tej fazie nie potrafi sobie poradzić. To nawet czasami dorosły nie potrafi, niektóry dorosły nie potrafi sobie z tymi uczuciami poradzić. Dziecko tym bardziej nie, więc no ta podświadomość dojdzie w pewnym momencie do wniosku, że bliskość nie jest bezpieczna. Że owszem, ja jej, ja jej pragnę, mnie tego brakuje, ale zarazem się tego boję. To jest następna pułapka, która potem niestety bardzo przeszkadza w budowaniu związków, ale też bardzo przeszkadza samemu właścicielowi w życiu ze sobą. Dlatego, że to jest sprzeczność. Z jednej strony bardzo pragnę bliskości, świadomie mówię, kurczę, ja ją chcę. A z drugiej strony podświadomość robi wszystko, żeby do bliskości nie doszło, bo się boi. Boi się kolejnych zranień, odepchnięć, boi się kolejnego bólu, z którym nie będzie umiała sobie poradzić, bo pamiętała, że kiedyś cierpiała z tego powodu i nie umiała sobie z tym poradzić. W związku z tym zaczynamy wysyłać sprzeczny sygnał do kogoś. Świadomie mówimy, no chodź tu, potrzebuję cię, pragnę, a podświadomie, podświadomość go odpycha, odpycha, tak jakby no dawała mu sygnał spadaj. No i teraz potencjalna osoba, do której podchodzimy, coś tam próbujemy z nią zbudować, ona dostaje dwa sprzeczne sygnały naraz. Chodź tu, spadaj, chodź tu, spadaj. No z reguły jak człowiek dostaje sprzeczne sygnały, nie wie, co z tym zrobić. A co robi człowiek, jak nie wie, coś z tym zrobić? Oddala się. Dla niego to jest kłopot. Oddala się na bezpieczną odległość. No, po prostu w ten sposób, w ten sposób zniechęcamy, możemy zniechęcać po prostu do siebie potencjalnych ludzi, z którymi chcielibyśmy coś stworzyć, coś mieć, coś budować, prawda? Także Zresztą potem, potem jak taki człowiek jakimś cudem stworzy jakiś związek, no to on w tym związku partnerskim działa trochę jak wahadło. Z jednej strony, jak, go, jak czuje braki, czuje gdzieś tam pustkę, to to zaczyna się zbliżać. Uczuciowo, emocjonalnie zaczyna się zbliżać. Ale jak się za bardzo zbliży, zaatakują go lęki przed bliskością. To stworzy różne takie sytuacje, gdzie ten człowiek w efekcie odskoczy, będzie się oddalać. No ale jak się za daleko oddali, no to znowu tam daleko zaatakują go lęki przed samotnością. No jak poczuje znowu lęki przed samotnością, to się zacznie zbliżać. No i tak będzie w związku działał trochę jak wahadło. Zbliża się, oddala się, zbliża się, oddala się. No, tylko jak w tym wszystkim ma się pochytać ta druga osoba, która może nie rozumieć tych wzorców i będzie się drapać w głowę na przykład, że w pewnym momencie ta osoba się zbliża, ona odskakuje i nie rozumiejąc, ta osoba się drapie po głowie i myśli, co ja takiego zrobiłem? Nie, no ta osoba oddala się ode mnie, co ja jej takiego zrobiłem? I nie wymyśli, bo to mógł nic nie zrobić. Po prostu te wzorce tak działają. U tej drugiej osoby, u tej, która ma wzorce odrzucenia. A teraz wyobraźcie sobie taką sytuację, że prawem, które działa w, w kreacji podobne przyciąga podobne. Dwie osoby w związku mają wzorce odrzucenia i dwie osoby działają na siebie jak, dwa, jak wahadła. No to to już jest taka mała jazda bez trzymanki. I tu naprawdę bogactwo doświadczeń, niestety negatywnych, będzie no przeogromna. Czego nikomu tutaj nie życzę, bo to nie jest absolutnie miłe pod żadnym, pod żadnym tutaj względem. No, czy człowiek z wzorcami odrzucenia może stworzyć związek? Może. Yy, tylko jak do niego dochodzi? No, generalnie stara się tak samo, jak starał się w relacji z mamą. Mówię o przykładzie, którym podawałem wcześniej. Nie jest nauczony, że po prostu może być kochany, że po prostu może być akceptowany, że po prostu może go ktoś pokochać. Nie. Jest nauczony kombinacji, starań. No to są osoby, które najczęściej będą grały w różny możliwy sposób, żeby przekonać do siebie tą drugą stronę. No, czasem się udaje. Choć podejrzewam, choć podejrzewam, zawsze lubię ten przykład tutaj podawać i podam go też, że nieraz mieliście też do czynienia z osobą, która ma wzorce odrzucenia zupełnie nieświadomie. Wiecie, jak to wyczuwa? Jak to można wyczuć? Bardzo prosto.
Załóżmy sobie, że spotykacie kogoś, z kim no, tam z różnych powodów rozmawiacie. I ta osoba no, jakby no, wszystkie kanony zachowuje. No, jest miła, kulturalna, życzliwa, yy, wszystko jak trzeba. Nie ma się czego czepić. A mimo wszystko w kontakcie bezpośrednim czujemy dyskomfort. Wiercimy się, nie pasuje nam coś. Mimo że ta osoba nic nie robi, czujemy taką, taki niesmak. Chcemy jak najszybciej zejść z linii tej rozmowy, przestać, skończyć i oddalić się. I dopiero jak to robimy, to czujemy taką ulgę, kończy się dyskomfort. Jeżeli bywaliście w takich sytuacjach, to mogę się założyć, że właśnie mieliście do czynienia z człowiekiem, który ma wzorce odrzucenia. Ubrany był w porządku. Kultura w porządku. Zachowanie w porządku. Szacunek do nas był. Ale jego podświadomość wysyłała wam impulsy: odrzuć mnie, odrzuć mnie, odrzuć mnie. I rozdrażniała was tym. No i podejrzewam, że rozdrażniła skutecznie, bo przy dyskomforcie to każdy chce zejść z linii rozmowy i po prostu oddalić się od takiej osoby. To jest typowy przykład działania człowieka, a właściwie jego umysłu podświadomego w, w świecie rzeczywistym. W pewnych kwestiach nie ma się czego czepić, a i tak czujemy niechęć do tej osoby. I tak oddalamy się, prawda? I chcemy, że tak powiem, jakby jak, naj, jak najszybciej to skończyć. Tak to, kochani, jest. Ale taki człowiek ma szansę. Dlatego, że wzorce odrzucenia, one mają różną siłę i spektrum. Najmocniej się kumulują koło właśnie wzorcu, koło, koło związków partnerskich yy, najbliższych. Tam są najsilniejsze jej przejawy. Yy, przejawy tych mechanizmów. No, im silniejsze są, tym wchodzą w takie coraz większe obszary życia. No czasami jak ktoś ma je dosyć mocne, to pewnie też poznawaliście takie osoby. No to w domu to ta osoba ma no, no źle. Ale na przykład chodząc do szkoły też natychmiast jest przez innych kolegów w klasie odrzucana. Może być nawet źle przez nauczycieli traktowana, bo ciągle prowokuje, mocno prowokuje. W związku z tym wszyscy się od niej odsuwają. No albo jej dokuczają, to zależy. Oczywiście tutaj jeszcze napomknę, że to dziecko, ono walczy o uczucia mamy, ale potem idzie na przykład na podwórko. Tam są koledzy, koleżanki, z nimi się jakoś dogaduje. Czego się uczy podświadomość? Największy problem mam w bliskich relacjach, w tych dalszych nie. I tutaj uwaga, ludzie z wzorcami odrzucenia potrafią